Świadomość nie jest wynikiem działania neuronów. To raczej neurony są skutkiem istnienia świadomości. Od wieków nauka próbowała zrozumieć umysł, traktując go jako produkt mózgu, biologicznej maszyny, w której chemia tworzy myśli. Ale dziś coraz więcej dowodów wskazuje, że ta relacja może być odwrotna, że to świadomość tworzy materię, a nie materia świadomość. Właśnie tym zajmuje się noetyka. Nauka, która nie szuka świadomości w mózgu, lecz w polu rzeczywistości. Nie opisuje myśli jako produktu, ale jako siłę sprawczą, która ma moc porządkowania chaosu. Noetyka jest próbą połączenia fizyki, biologii, psychologii i duchowości w jeden spójny model. Taki, w którym wszystko zaczyna się od intencji. W centrum tego nurtu stoi postać Edgara Mitchella, astronauty misji Apollo 14. Kiedy wracał z Księżyca, patrząc na Ziemię zawieszoną w czerni kosmosu, doświadczył czegoś, czego żadne laboratorium nie mogłoby zmierzyć. Poczuł jedność wszystkiego. Nie był już człowiekiem patrzącym na świat, był świadomością, która jest światem. To przeżycie zmieniło całe jego podejście do nauki. Po powrocie założył Institute of Noetic Sciences, który miał zbadać to, co dotąd uznawano za nienaukowe. Wpływ świadomości na materię, na losowość, na biologię, a nawet na samo pojęcie rzeczywistości. Mitchell powiedział kiedyś: widziałem, jak Ziemia i ludzkość są jednym organizmem. Jeśli świadomość jest częścią tej jedności, to musi być siłą twórczą, nie tylko obserwującą. W ramach IONS rozpoczęto dziesiątki eksperymentów. Jednym z nich były testy z losowymi generatorami liczb, prostymi urządzeniami, które miały produkować ciąg zupełnie przypadkowych wyników, coś w rodzaju elektronicznego rzutu monetą. Zaskoczenie przyszło wtedy, gdy osoby medytujące lub skupiające intencję potrafiły statystycznie zmieniać wyniki. Im większe skupienie, tym większe odchylenie od losowości. Nie chodziło o telekinezę, lecz o coś subtelniejszego. O wpływ świadomości na pole informacyjne, w którym zanurzona jest materia. To samo pole, które fizycy kwantowi od dekad próbują opisać równaniami, morze potencjału, w którym każda cząstka jest prawdopodobieństwem aż do momentu obserwacji. Noetyka mówi, obserwacja jest intencją, a intencja jest aktem kreacji. Świadomość nie tylko rejestruje rzeczywistość, ona ją kształtuje.
Zjawisko to zyskało globalny wymiar w ramach tzw. Global Consciousness Project. Setki generatorów losowości rozmieszczono na całym świecie. Ich wyniki miały być całkowicie niezależne od siebie. Czysty przypadek. Jednak w momentach, gdy miliony ludzi kierowały uwagę na to samo wydarzenie, np. podczas ataku z 11 września czy śmierci księżnej Diany, urządzenia zaczynały wykazywać nielosowe wzorce. Jakby zbiorowa emocja ludzkości, współczucie, szok, żal, odciskała się na poziomie kwantowym. Jakby Ziemia sama reagowała na nasze emocje. Podobne wnioski przynoszą badania Deana Radina, głównego naukowca IONS. W jego laboratoriach testowano wpływ emocji i skupienia na rośliny, wodę, kryształy, a nawet DNA. W kontrolowanych warunkach wykazano, że próbki DNA reagują na intencję. Ich struktura spiralna potrafiła się delikatnie rozluźniać lub zwijać, w zależności od jakości emocji. To nie magia, to subtelna interakcja informacji z energią. Radin pisał: intencja to nie tylko myśl, to zorganizowany ładunek informacyjny, który wprowadza porządek w prawdopodobieństwo. Na podobnych zasadach działa efekt placebo, jeden z najlepiej udokumentowanych dowodów na moc świadomości. Kiedy człowiek wierzy, że coś mu pomoże, jego organizm zaczyna produkować substancje odpowiadające tej wierze. W ciele pojawiają się realne zmiany biochemiczne, tak jakby umysł wysyłał sygnał do pola energetycznego komórek, zmieniając ich zachowanie. Widzimy więc, że myśl nie jest tylko zjawiskiem w mózgu. To instrukcja dla rzeczywistości, informacyjny kod, który organizuje materię w określony sposób. W ujęciu noetycznym świat nie jest zbiorem obiektów, ale siecią potencjałów, które aktywują się, gdy świadomość kieruje uwagę. Każdy akt obserwacji jest więc w istocie aktem wyboru jednej z nieskończonych możliwości. Jeśli świadomość jest pierwotna, to nasz wszechświat nie jest zbiorem przypadków. Jest projekcją zbiorowej intencji. Każda cywilizacja, każdy gatunek, a nawet każda jednostka generuje swoje lokalne pole, rezonansową matrycę, która przyciąga określone doświadczenia. To tłumaczy, dlaczego ludzie o podobnych przekonaniach często przyciągają podobne wydarzenia. Ich pola informacyjne współwibrują, tworząc wspólne przestrzenie prawdopodobieństwa. Z perspektywy fizyki kwantowej nie jest to sprzeczne. Eksperyment z podwójną szczeliną pokazuje, że elektron zachowuje się jak fala, dopóki nie zostanie zaobserwowany. Sam akt obserwacji zmienia jego naturę z potencjalnej na rzeczywistą.
Oznacza to, że świadomość jest narzędziem materializacji. Noetyka rozwija ten wniosek. Świadomość nie tylko obserwuje, lecz nadaje strukturę. Każdy impuls emocjonalny jest falą energii, która wchodzi w rezonans z polem kwantowym i nadaje mu kształt. W praktyce nasze emocje i przekonania są jak częstotliwości kodujące rzeczywistość. Kiedy powtarzamy te same wzorce myślowe, utrwalamy dane formy energii. Z tego powstaje to, co potocznie nazywamy rzeczywistością fizyczną. Noetyka nie zatrzymuje się jednak na poziomie teorii. W swoich badaniach próbuje mierzyć wpływ świadomości, tak jak fizyka mierzy energię czy masę. Wykorzystuje do tego m.in. interferometry, pola elektromagnetyczne i analizę biofotonów, cząstek światła emitowanych przez komórki żywych organizmów. Okazuje się, że emocje i intencje mogą zmieniać ich ilość i rozkład. Innymi słowy, nasze ciało świeci inaczej, gdy myślimy inaczej. To nie metafora, to obserwacja. Z badań wynika również, że emocje o wysokiej częstotliwości, takie jak wdzięczność, współczucie czy miłość, harmonizują pole biologiczne, a niskie emocje, jak lęk, gniew, poczucie winy, wprowadzają w nim chaos. Można powiedzieć, że człowiek jest jak nadajnik, który stale moduluje swoją rzeczywistość poprzez fale emocjonalne. Dlatego w noetyce praktyka duchowa, medytacja czy praca z intencją nie są ezoteryką, są narzędziami do strojenia pola. Im większa spójność myśli, emocji i działania, tym silniejsze oddziaływanie na rzeczywistość. Dean Radin ujął to prosto. Nie jesteśmy obserwatorami świata, lecz jego współtwórcami. A Mitchell dodał, świadomość jest fundamentalną rzeczywistością. Wszystko inne jest jej pochodną. Jeśli te słowa potraktować dosłownie, to oznacza, że świat, który widzimy, jest projekcją świadomości, a nauka, która to bada, nie dotyczy już tylko fizyki, lecz natury istnienia. Noetyka próbuje więc zbudować pomost między nauką a duchowością. Nie neguje żadnej z nich, lecz łączy, pokazując, że duchowość bez weryfikacji staje się wiarą, a nauka bez świadomości staje się pustym mechanizmem. Tylko ich połączenie daje pełny obraz rzeczywistości. Świadomość staje się w tym ujęciu matrycą informacyjną, z której wyłania się materia, energia, czas i przestrzeń.
Nie jest ona lokalna, więc nie ogranicza jej ani ciało, ani odległość. Dlatego telepatia, intuicja czy synchroniczność przestają być cudami. Stają się naturalnymi właściwościami pola noetycznego. Kiedy zrozumiesz, że twoje myśli są falami, a emocje modulacją energii, zaczynasz dostrzegać, że świat reaguje na twoje wewnętrzne stany. Nie metaforycznie, lecz dosłownie. To, co utrzymujesz w świadomości, staje się wzorcem energetycznym, który rzeczywistość odczytuje jak kod. Dlatego zmiana myślenia nie jest psychologiczną poradą, lecz aktem alchemicznym. Przestrojeniem kodu, który materializuje się w przestrzeni kwantowej. W praktyce noetyka uczy kilku prostych zasad. Intencja porządkuje pole. Każda myśl skupiona z emocją tworzy lokalne zawirowanie w polu kwantowym. Falę, która rezonuje z podobnymi częstotliwościami. Uważność zatrzymuje chaos. Kiedy jesteś świadomy swoich myśli, przestajesz zasilać przypadkowe kody. Stajesz się projektantem, nie produktem. Wdzięczność wzmacnia sygnał. To stan energetyczny najwyższej koherencji, jak czyste światło w interferometrze, które nadaje spójność całemu wzorcowi. Świadomość jest nielokalna. Oznacza to, że nie działa w ramach odległości. Dlatego modlitwa, medytacja zbiorowa czy intencja wysłana komuś naprawdę działa, nawet jeśli ta osoba jest na drugim końcu świata. Noetyka nie wymaga ślepej wiary, wymaga uważnej obserwacji. To nauka, która mówi, nie wystarczy patrzeć na świat, trzeba zobaczyć, że to świadomość patrzy sama na siebie. To moment, w którym obserwator i obserwowane stają się jednym procesem. Nie ma już podziału na umysł i materię. Jest tylko jedno pole, które uczy się siebie poprzez doświadczenie. Gdy więc mówimy, że świadomość jest siłą sprawczą, nie mówimy o metaforze, ale o mechanizmie kreacji, który działa nieprzerwanie. Każdy akt myślenia, każde uczucie, każda decyzja to mikroskopijne akty tworzenia. Świat, który postrzegasz, jest sumą Twoich wewnętrznych wzorców i ich interferencji z polami innych ludzi. Nie ma zatem zewnętrznej rzeczywistości w sensie absolutnym. Istnieje współdzielone pole percepcji, w którym świadomości wzajemnie się informują. To dlatego zmieniając siebie, zmieniasz świat. Noetyka jest próbą ujęcia tej prawdy w języku nauki. Ale sedno pozostaje takie samo, jakie znali mistycy od tysięcy lat. Jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Jak na górze, tak i na dole.
Świadomość jest kodem, a wszechświat ekranem, który go odtwarza. Każda emocja jest programem, każda myśl algorytmem, a każde działanie linią kodu w symulacji, której jesteśmy zarówno uczestnikami, jak i twórcami. Noetyka nie jest więc końcem nauki, jest jej rozszerzeniem. Pierwszym krokiem do zrozumienia, że materia i świadomość to dwa aspekty tej samej energii, jednej, która doświadcza siebie poprzez nieskończone formy. A gdy człowiek pojmie to nie intelektem, lecz odczuciem, zaczyna się prawdziwa transformacja. Świadomość przestaje być obserwatorem i staje się źródłem.